Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj będzie koło fortuny wybierało to, czym zagramy. Dosłownie, zagramy sobie na Toilet HQ, czyli najtrudniejszej mapie w grze i zobaczymy, jakie z moich tutaj jednostek wylosuje mi koło i po prostu zobaczymy, czym będę musiał zagrać. Więc może to być coś bardzo, ale to bardzo słabego, a może to być coś bardzo, bardzo widzowie grubego, jak na przykład Tytan Cinemaman, Tytan Speakerman, choć i tak będzie ciężko na Toilet HQ to na pewno. Liczy się też kamera dron i tak dalej, więc wszystko sobie wpisałem, ale zanim to, to może spróbujmy przywołać naszego Tytana Upgraded Speakermana. No i nam się nie udało, ewidentnie przyzywamy tutaj kobiety. No to cóż, to co mogę powiedzieć widzowie? No kamera woman ciągle tutaj wyskakuje, mimo że mam pasa, to i tak dostaję coś, co jest 50%, wiecie, jakby szansy na to. No słabo, ale słuchajcie, możecie zostawić mi łapkę w górę i suba na pocieszenie, a ja dalej będę próbował tam wydropić tego Speakermana albo kameramena, bo w sumie go też nie testowaliśmy, więc wiecie, ja tutaj po prostu cały czas otwieram, no i póki co to z nowych mam tylko to. Large Scientist Cameraman, ale widzowie, słuchajcie, mech cameramanem można przejść samym Cameraman HQ, to już wiemy z dzisiejszego odcinka, a jeżeli chodzi o Toilet HQ, to słuchajcie, zaraz sobie zagramy, ale lecimy do naszego koła, bo czas wylosować, czym będziemy w sumie grali, co nie? Dobra widzowie, jesteśmy już na kole fortuny i spróbujmy wylosować sobie cały team, całą ekipę na właśnie Toilet HQ, na mapkę, więc przydałoby się coś dobrego, to na pewno, więc odpalmy to koło i zobaczymy, co nam tutaj się wylosuje. Proszę bardzo, pięknie nam wleci jetpack. Ej dobra, myślałem, że TV Woman będzie, chociaż może jeszcze być. Nie, mamy jetpacka, w ogóle te... <laughs> Nie mogę, cudowne są te efekty, kiedy to się wylosuje. Dobra, postanowiłem, że jednak dźwięki zostawię, bo to jest dość zabawne, więc tak, weźmy dalej i o Jezu, widzowie, ale słabizna, ja coś czułem, że tak będzie, ale dobra, cameraman, no niech będzie, więc trzecia osoba, trzecia jednostka, bo trzeba 5, jak dobrze wiecie, co nie? Więc trzecią od razu losujemy i teraz będziemy mieli kamera helikopter. Dobra, mamy kamera helikopter, to już jest całkiem spoko, nie? To już nam może dać jakąś szansę na wygraną, chociaż przydałby się scientist albo medyk. Bez medyka nie wygramy. Kolejna kamera helikopter, dobra, jeżeli jest to samo, widzowie, no to muszę wziąć coś innego, więc lecimy znowu, no bo wiecie, to samo, tego samego nie wezmę. Potrzebujemy każdej innej jednostki, o tym nie powiedziałem, także sorki. Laser Cameraman, Dark Speakerman, no dobra, lepszy byłby Laser Cameraman, ale no wylosowało Dark Speakermana, to ja się widzowie nie mogę tutaj kłócić. Ja dosłownie tego nie ponawiam, robimy tak jak jest. Kamera Repair Drone, Tytan Cameraman, dobra. No to tak, spodziewałem się nieco innych, żeby wygrać, ale myślę, że możemy dać radę. Dobra widzowie, to może być krótka rozgrywka, ale ważne, żeby się fajnie pobawić, więc wydaje mi się, że na start zrobimy sobie Dark Speakermana, bo on jest naprawdę potężny, jeżeli chodzi o zatrzymanie tych jednostek i on jest najtańszy tak naprawdę, bo Cameramana nie wiem, czy użyję, może gdzieś tam użyję, co nie? Ale mamy Helkę, więc okej, mamy Tytana, jest całkiem nieźle. Gdyby zamiast jetpacka był Ninja Cameraman, to bym się bardziej cieszył. No ale dobra, nie można mieć wszystkiego. Stawiamy Speakermana gdzieś tak, w ten sposób. I czy on da radę? Na początku na pewno da radę. Widzę, że on też chyba miał małe zmiany, albo nie, mi się tylko chyba wydaje, bo 150 obrażeń na drugim, nie, to chyba nie miał zmian. No i teraz tak, skipujemy wave'a, dajemy mu więcej, no i spróbujemy przejść oczywiście widzowie jak najdalej. No niestety, znaczy niestety, no koło nam wylosowało dość ciężki setup na to, żeby to wygrać, dość ciężkie tutaj Mamy zadanie, to na pewno, ale tak, skipujemy wave'y, na pewno postawię też helikopter, który nam na pewno pomoże gdzieś tam z tyłu. Nie mówię, że go będę na początku ulepszał, no ale na pewno chcę go postawić, tylko czekam tutaj na skip wave'a jakiegoś, okej. Ewentualnie zrobimy na maksa Speakermana. Chociaż nie, wydaje mi się, że Helka będzie przydatna. Dobra, dajmy ją, w sumie moglibyśmy dać ją po prostu z tyłu, wiecie? Dajmy ją tutaj z tyłu, niech sobie wychodzą chłopaki stąd, tak po prostu. No i dobra, mamy helikopter, mamy Dark Speakermana, który już nie nadąża z tego, co widzę, co 0,8 sekundy. Dobra, no on potrzebuje na pewno boosta i albo on potrzebuje tego boosta, albo Jetpack Cameramana możemy już postawić, żeby później załatwiał tych potężniejszych przeciwników, bo jak dobrze wiemy, będziemy mieli problem, słuchajcie, z niczym innym jak, słuchajcie, pierwszym boss toilet, więc jakby zdecydowanie, moim zdaniem powinniśmy chyba zainwestować w tego Dark Speakermana, żeby więcej tutaj i szybciej bił, więc dajmy mu to. Dobra, co 0,6 sekundy, no to już patrzcie, całkiem ładnie tutaj sobie obija, zbija, tylko nie wiem, czy on da radę z Glasses Toilet, raczej, dobra, dużo im bije, tylko że no nie ma kiedy, bo zobaczcie, gdybym miał tego Ninja Cameramana, on ma bardzo duży zasięg, a Dark Speakerman to ten jego zasięg, tak wiecie, kuleje, ale nie ma tak źle, bo mamy ten helikopter i w sumie helikopterem możemy zbić tutaj te małe toalety, co nie? Zobaczcie, kamerameni naprawdę tutaj będą przydatni. Ile ja dostałem w ogóle na nim? 127,5, jaka dziwna liczba w ogóle, co jest? Dobra, i tak, mamy Dark Speakermana, który sobie tutaj już radzi, więc to jest naprawdę spoko. No i w tym momencie możemy sobie dać kolejny wave. No i wydaje mi się, że moglibyśmy ulepszyć tego Speakermana, bo miałby bardzo szybkie bicie, co by było nam <laughs> naprawdę bardzo przydatne. Tylko nie wiem, co będzie, widzowie, dalej, bo no to będzie ciężkie, to będzie naprawdę ciężkie, jeżeli chodzi o te wave'y, bo tutaj bardzo szybko zaczyna się no robić gorąco, mówiąc krótko, bo tak naprawdę szybciutko, no patrzcie, już boss toilet leci, no przecież to jest chore, nie? No spróbujemy, spróbujemy. Small toilet damy radę rozwalić helikopterem, dlatego ten helikopter już teraz postawiłem, co nie? To nie jest przypadek, że ten helikopter szybko sobie ogarnąłem i Dark Speakerman, mając takie tutaj obrażonka, no 300, myślę, że coś może zrobić z tym boss toilet, myślę, że może sobie poradzić, no zobaczymy, jak to wyjdzie, ale jest szansa, że sobie poradzi. Ewentualnie damy drugiego, tylko drugiego damy gdzieś z tyłu, co nie? Jak nam tutaj jakaś kaska wpadnie. Zobaczcie, leci Glasses Toilet, tylko że go nie zbiją, bo tutaj, no okej, dobra, będzie ciężko, ale myślę, że możemy spróbować. Dajmy może jeszcze Speakermana tutaj. Nie wiem, dajmy go. Spróbujmy jak najwięcej zbić tych postaci. Znaczy tych skibidi toilet, dobra, i cyk, kolejny update. Kolejny update mówię, ulepszenie. No i dobra, boss toilet się przedarł, ale my mamy jeszcze szansę tutaj ogarnąć. To 50 HP straciliśmy. Nie jest źle jak na takie postacie, widzowie. Serio, bo jest ciężko, będzie nam ciężko wygrać, ale Tytan Cameraman, może jetpacka by postawił, on bije chyba po 1000 na start, więc to jest naprawdę dużo. Tylko że nie wiem, czy to jest dobry taki pomysł do końca. Kameramenów, no nie opłaca mi się stawiać, oni są tutaj po to, żeby, nie wiem, żeby po prostu byli. Ale dobra, Dark Speakermana tutaj bym ulepszył i wtedy dałbym radę boss toaletę rozwalić. Wydaje mi się, że poczekamy na niego. Chociaż lepiej, jakby ten Speakerman był tutaj. Bez kitu, tylko że ja dałem tutaj, bo wiecie, już mi przechodziły te skibidi toilet. No dobra, dajmy może go jeszcze tutaj.
I tymi speakermanami na razie, Dark Speakermanami, będziemy jakoś sobie radzili, bo inaczej to za dużo nie zrobimy niestety. Ale jak mamy tych speakermanów, to całkiem możemy tutaj coś zadziałać, powiem wam, nie jest tak źle. Tylko że ten boss toaleta no, nie zostanie tutaj uderzony przez tego, ale kamerameni go troszkę obiją, on tutaj coś porobi, no dobra, nie jest tak źle. Dajmy może drugi helikopter po prostu. Dobra, ładnie go ułóżmy, no i będzie teraz po dwóch, no to całkiem spoko. Speakermeni, tego czego jeszcze nie ustawiłem to Tytana, kameramena i kameramena. Dobra, dajmy może kameramena gdzieś tutaj, niech sobie strzela, tak po prostu, dodatkowo. Jednego kameramena, chcę użyć wszystkiego, co mi koło wylosowało, żeby nie było, że wiecie, używam tylko tam jednego jakiegoś typu czy coś, no to też szkoda by było. Dobra, Speakermana ulepszamy i damy radę z boss toaletą. Jak damy radę, to nawet daleko przejdziemy. Dobra, tylko że właśnie, teraz mamy kolejny problem, którym będzie ten Flying Buzzsaw Toilet pierwszy, ale jak on nam nawet wleci sam, a nikt inny, to jeszcze nie będzie tak źle, bo wiecie, nie będzie jeszcze przegranej tak naprawdę. Tu Dark Speakerman ulepszony, mógłbym jeszcze tego ulepszyć i wtedy pójść na przykład pod Tytana, wydaje mi się. Chyba Tytana odpalimy, wiecie? On będzie taki bardzo kluczowy, bo jetpack, no mógłbym mieć tego jetpacka, ale on bije bardzo wolno, go lepiej, wiecie, pod late'a dać tak naprawdę. Ten kameraman coś tam bije, więc nie jest tak źle go postawić, chociaż raz uderzył i nic nie zadał, to było dziwne, naprawdę. Coś tutaj nie gra, ewidentnie, dobra. I tego Speakermana ulepszymy, to będzie bardzo szybko bił. Wydaje mi się, że wtedy będzie ok. Dodatkowo jeszcze zasięg będzie tutaj wtedy, na tą linię i zamiast oni tutaj, wiecie, przechodzą sobie, no to wtedy już nie przejdą. Dobra, więc dajmy. I patrzcie, teraz zasięg ma naprawdę duży i zobaczmy, czy da radę zrobić coś z tym Flying Buzzsaw Toilet. Może być ciężko, bo on tutaj leci. Dobra, dajmy na strongest i obijmy go ile wlezie. Obijmy, obijmy, obijmy. Dobra, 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 dobra. No i wydaje mi się, że za dużo już niestety nie zrobimy. No cóż, no nie jesteśmy w stanie po prostu więcej zrobić, ale spróbuję zrobić tak, żeby tymi Dark Speakermanami ulepszyć się jeszcze, wiecie, wyżej, żeby oni też tutaj bili tego Flying Buzzsaw Toilet. Może uda się go rozwalić, zanim dotrze do bazy, kto wie. Spróbujmy. Jeżeli to zrobię, to i tak będę bardzo zadowolony z tego podejścia, serio, bo to będzie dużo. Tym bardziej, że łatwo nie jest go rozwalić, to na pewno. I no Toilet HQ jest trudną mapą, bardzo trudną. Gdybym tutaj miał na ulepszenie, to dałbym chyba radę, ale chyba nie zdążę mieć. No nie, jeszcze mi go wyłączył, widzowie. Nie no, wyłączył mi. Wyłączył mi Dark Speakermana. Gdyby go nie wyłączył, to dałbym radę. Wydaje mi się, żebym go dobił, wiecie? Blisko bardzo byliśmy. Oj, bardzo blisko byliśmy. Naprawdę, fajnie to wyglądało. No ale cóż, nie udało się. To teraz pójdziemy chyba pod Tytana, wiecie? Przydałby się nam Tytan, który będzie stał gdzieś na środku. I będzie bił dosłownie wszystko, więc odpalmy go tutaj szybciutko, niech tam Dark Speakerman odpali jakieś tutaj jakąś kaskę, bo zaraz będzie lipa. Dobra, postawmy go mniej więcej tak, wydaje mi się, że będzie ok. Tylko Dark Speakerman nic nie zabija. Dobra, mamy to. Więc teraz ten Tytan powinien mi jakoś pomóc. No i tak zaszliśmy daleko już nawet teraz, jeżeli patrzeć na to, że Tu mamy piąty level Speakermana, dobra, wiecie co? To jest do zrobienia, to jest naprawdę do zrobienia, tym bardziej, że szybko skipuję po to, żeby ulepszyć tego tytana, patrzcie, pyk, ulepszonko, no i mamy tutaj bardzo duże ulepszonko, bo tutaj Boss Toilet, ten łysy łeb pada nam całkiem szybko, no Dark Speakerman go już nie uderzy. Potrzebujemy jeszcze jednego ulepszenia tytana, żeby postrzelał w niego ponownie, albo tutaj ulepszymy Dark Speakermana. No właśnie się zastanawiam, co będzie najlepsze. Boss Toilet leci bardzo dużo, nie jest to dobry znak, to na pewno. Ten Dark Speakerman no traci bardzo dużo zasięgu, bo mu tutaj to wychodzi, ale ja dałem tylko po to, żeby szybko zbić Flying Buzzsaw Toilet, którego i tak ostatecznie, no niestety nie zbiliśmy, także troszkę słabo. Ale dobra, dajmy tutaj tego jetpacka, żeby wykorzystać wszystkie dosłownie jednostki, jakie tylko można na tym poziomie, co nie? Spoko, będzie, myślę, że będzie spoko. Speakerman rozwalił, podoba mi się to, bardzo ładnie Speakermanie. I tutaj jetpack będzie nawalał, ok. Jest to w jakiś sposób, powiedzmy, całkiem przyjemne, jak na to patrzę, tylko zobaczymy, jak nam pójdzie, bo no różnie może być. Dobra, odpalmy jeszcze tego jetpacka, żeby szybciej latał co 2 sekundy. Może to nam jakoś pomoże, jeżeli nie, no to Tytana jeszcze odpalimy ulepszenie oczywiście. No i powiem wam, że Wave 15 uznaję, że już i tak dobrze nam poszło, serio, bo bardzo, bardzo ciężko jest tutaj ogarnąć, żeby, wiecie, żeby to przejść takimi jednostkami. No w życiu bym takimi nie grał, żeby przechodzić tą mapę, bo nie ma to sensu. To, co mógłbym jeszcze zrobić, to ewentualnie ulepszyć ich do 500 HP, te helikopterki. To jeszcze da nam więcej tego, wiecie, przetrzymania na linii tak naprawdę. No bo to, że oni mają po 200, no to jest bardzo słabe. No bardzo mało nam to daje i tak naprawdę nic za bardzo z tym nie zrobimy. Ten jetpack tutaj bije Vacuum Toilet, widzę. Chociaż teraz bije znowu Boss Toaletę. No powiem wam, że ciężko. Ciężko. Dark Speakerman jest bardzo spoko, jeżeli chodzi o jednostkę, no ale wiadomo, że lepszy jest Ninja Cameraman, no bo Speakerman Dark no przegrywa z takim Ninja Cameramanem, nie? Także tutaj, no niestety, koło das nie ugościło zbyt pięknie, ale słuchajcie, ulepszam na razie te helikopterki, to jest ostatnia szansa, więc dajemy autoskipa, żeby przejść jak najdalej i słuchajcie, to będzie maks, jaki mogę tutaj zrobić. Myślę, że całkiem nieźle to ustawiłem, no mogłem tego Speakermana może gdzie indziej, bo tutaj to miejsce nie jest jakieś takie niesamowite. Ale zaraz nam wyjdzie duży kameraman z tego helikoptera. Może to jakoś tam pomoże, chociaż zdaje mi się, że tutaj już za bardzo nic nie zrobimy, wiecie? Chyba tutaj już nic nie wymyślimy. Chociaż bardzo, bardzo dużo ładnej tutaj próby było. Zobaczcie, on bardzo szybko strzela, no ale za dużo jest tych toalet, <laughs> także widzicie. 18, 19, 19 wave maksymalnie z koła fortuny, widzowie. 200 coinów, bardzo spoko. No niestety, jak widzicie, łatwo nie jest. Leci jeszcze Flying Rocket Launcher Toilet. No wiadomo, że taką ekipą to bym nie poszedł na podbijanie Toilet HQ, no bo to jest niemożliwe, żeby siedzibę główną skibidi Toilet rozwalić takimi postaciami. No jedyne, co tu było dobre, to jetpack może by się przydał.
Helka by mogła być grana, chociaż też tak średnio. No i ten Tytan Cameraman może mógłby być grany, jakby go się fajnie poulepszało. To jeszcze nie powiem, mogłoby to siedzieć. Zróbmy sobie jeszcze małe losowanko na szybko. No i mamy jak zwykle średniawe. No niestety, tak to wygląda, że aktualnie, widzowie, nic nie leci w tej grze. Naprawdę, nic nie leci. Sobie zostawię dwie helki, żeby mieć dla was do rozdania. Scientistę też mam do rozdania, więc tak, Summon, no i Cameraman. Dobra, powiem wam, że bardzo dużo już wydałem i bardzo dawno nie miałem jakiejś legendy albo mityka. Tak naprawdę no legendy to już mam, tylko ten mityk by się przydał jednak, co nie? Wiecie, o co chodzi, bo jednak tutaj fajnie by było go dostać. W ogóle pomyliłem się, bo Medic Cameraman leci z Summon Units, a ja mówiłem, że to jest tutaj z crate'ów, gdzie no on też tu leci, ale wiecie, tutaj jest go łatwiej zdobyć w Summon, bo jest 8%, a w crate'cie macie 1, to też jest w ogóle ciekawe. Więc tak, dzięki za obejrzonko, do usłyszenia i siema.